Od chmiela noob do chmiela god! Dopiero wstałem. To mój pierwszy dzień, jestem chmielu noob. Dobra, pójdę sobie do łazienki tutaj zrobić coś. Dobra, teraz sobie posiedzę chwilkę. Zjem sobie jeszcze. Zjem sobie jeszcze jedzonko. Jesteś tym, co jesz. Mam buraczka specjalnie. Dobra, jem, jem. Mmm, miam buraczek. Mm. Dobra, idziemy teraz zobaczyć, co mój tata robi. Pójdziemy poszukać szamba. O, szambo jest, dobra. Tutaj jest szambo Nurek, mój tata pracuje. Mm. Halo, synu, gdzie jesteś? Już idę, tato. Dobra, idę, tato. Idę, tato. O, cześć, tato. Co ty tu robisz? Idź stąd! Za chwilę cię zabiję. Nie, zostaw mnie! Tato, no uciekam! Aaaa! O nie, uciekam przed moim tatą! Uciekam przed nim! Uciekam, uciekam! Dobra, biegnę. O nie, dziura! Co jest? Aaaa! Aha, wstałem już. Dobra, dzisiaj zostaniemy chmielem pro, ponieważ nie wiem jak jeszcze w sumie, ale zostaniemy chmielem pro. Do, dobra, wychodzimy ze szpitala. Mam kosę w kieszeni, jakby ktoś mi chciał podskoczyć. Myślę, że wyżulimy sobie kasę od jakiegoś dzieciaczka. Może jakiegoś kolegi mojego. Dobra. O, Maciek na placu zabaw. Co on tam robi? Dobra, co to jest? Maciek? Masz jakieś pieniądze? No mam, ale tylko na śniadanie. Dawaj! Nie, no ale mama mi dała. Jaki masz problem? Maciek? Maciek! Chcesz kosą dostać? Kosą dostaniesz! Maciek, dostaniesz kosą! Jeb, kosą! Bęk! Dawaj hajs! Dobra, dogadałem się z Maćkiem. Dawaj ten hajs. Chyba że nie chcesz mieć ząbków tych swoich. Dobra. Jest deszcz, zasuwaj do mamy. I żebym cię tu więcej nie widział. No, uważaj sobie. Zostałem chmielem pro. Mam własną willę i dużo, dużo hajsu. A, mam też swoją kosę. Ale dobra, mam zamiar stać się chmielu god, więc dlatego idziemy obrabować bank. Dobra. Dobra, już jestem koło banku, wbijamy tam.
Okej. O, bankier. Dzień dobry, co pan by chciał? Dawaj hajs, śmieciu! Dawaj hajs! Dobrze, dobrze. A, dobrze, dobrze. Wbijam tam, dobra! Walę cię. Dobra, dobra, bankier! Jeb! Myślisz, że mi uciekniesz? <laughs> Myślisz, że mi uciekniesz? <laughs> A! A! No ha ha! Teraz idziemy po hajs. Dobra. A, wow! Ile hajsu! Zabieram to! O, dobra, wpierdalam! Jest! Uciekaj! Dobra, obrabowani! Haha! Łatwo! Chmielu, chmielu. Gang chmiela. Dobra, jestem chmielu god. Mam dosłownie wszystko. Pełno złota w skrzynce. Złotą zbroję. Złoty miecz. Kosę bardziej. Dobra. Wyjdziemy sobie na balkon. Okej. Kto to jest? Dobra, idę wyjść. Idę wyjść, zobaczyć, kto to jest. Zakładam moją złotą zbrojkę. Maciek? Co jest? Ha, i teraz mi za to wszystko zapłacisz! Brać go! Nie, dobra, dawaj lamusie! Nie masz szans! A! Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.